O! Co to jest? O, tam chyba obiad mają zombiaczki. No i zobaczmy. Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze The Walking Zombie dwa. Zobaczcie, robiłem wcześniej misję, znaczy było to takie spotkanie nagłe z U F O właśnie. Kurczę, no nie nagrało mi się to, chciałem wam pokazać. I od teraz właśnie U F O mi się pokazuje, kogoś tu zabiera cały czas. Nie wiem, o co chodzi. Ogólnie to było takie nagłe spotkanie właśnie o nazwie U F O i było tak, że ja leżałem i oni mi coś tutaj w brzuchu, jak dobrze pamiętam, porozcinali mnie i coś tam wyciągali, wkładali, już nie pamiętam. No ale była taka sytuacja. Kto gra, to gra, czy grał, to wie, o co chodzi. Też robiłem zadanie od Chucka, gdzie musiałem jakieś tam anteny, stół, radio do jego nory właśnie załatwić. To też szedłem na jakąś miejscówę, czekajcie. Piąta aleja chyba to było, jak dobrze pamiętam. No, mniejsza o to. Miałem takie zadanie właśnie dla niego załatwić różne, tak można powiedzieć, meble do tej nory, gdzie na tej stacji paliw czyściłem, sprzątałem tamten budynek i też go zabezpieczałem deskami okna i tym podobne. To jest na wcześniejszym odcinku. I też miałem zadanie od strażnika, właśnie tutaj przy wejściu, zrobić trzy fale. Znaczy obronić się przed trzema falami zombiaków i miałem do dyspozycji tam granaty. Dokładnie chodzi... A już chyba ich nie mam, zużyłem. A nie, o te. O te granaty. I tymi sobie rzucałem i jakoś szybko poszło. A zadanie miałem chyba od Billa, bo tam jest chyba ten Bill. Nie pamiętam, bo to już dawno robiłem. I właśnie tutaj w otwartym świecie dał mi zadanie i wtedy poszedłem do niego i, no i zrobiłem tę falę, no i teraz mam do odebrania nagrodę. Jak poszło, zrobione. No i okej. Dziękuję za pomoc. Rozmawiałem z Chuckiem i wysłał już kilka, kilku ludzi do nowego miasta. O, dzięki. Okej. Mamy dwudziesty drugi poziom. Też się tak zastanawiam, czy nie pójść tam jeszcze raz. Może by było jakieś zadanie. Czekajcie, mamy do odebrania. Wow! Złote rupiecie? Idziemy chyba to sprzedać. Ciekawe ile warte, bo nigdy nie sprzedawałem. Handlarz. Tu mamy też, mam żelazne, srebrne, sorry. Skórzane rupiecie. Dobra, sprzedaj, sprzedaj wszystko i zobaczmy. Odbierz. I okej, sprzedajmy. Jak to? tysiąc trzysta. Wow.
Chciałbym już takie znajdywać częściej. Ok, mamy tu jeszcze od psa zadanie. Mogę z nim rozmawiać, także nie ma problemu. Zaginiony właściciel, nie ma sprawy. Yy, to może też czekajcie, weźmiemy sobie od razu od Chucka zadanie. Wieża radiowa i jak tu z amunicją stoję. Hmm, troszkę słabo widzę. Mm, mm, mm. Czekajcie. Pójdziemy jeszcze tutaj. Wezmę sobie amunicję do mojego mieszkania. No tu jest mnóstwo zadań, powiem wam. Dobra, i weźmy jeszcze od Chucka zadanie. Tu już jest zaliczone. Tu jeszcze, o. Tu mam do odebrania. Zapomniałbym od Luka. Udało ci się, zrobione. Nieźle, wygląda na to, że jednak nie jesteś mięczakiem. No wiadomo. Mam dla ciebie coś jeszcze. Idź na farmę i zbuduj kilka barykad. Dobra, to będzie też krótka misja. To może zróbmy najpierw to. Pierw idziemy na farmę, a potem odnaleźć właściciela. Zobaczymy, ile się z tym zejdzie. Jak coś, to jeszcze zadanie od Chucka zrobimy. Dobra, znowu noc. Y Mamy pieski, czekajcie. Dobra, niech ten wybuchnie. I okej. Okay. Mamy zabić zombiaki. O. Zobaczcie. Jak pełzają. Zapraszam pod beczkę. Powiem, że jeszcze z tą bronią sobie normalnie radzę. No ale wiadomo, będzie trzeba w końcu zmienić na jakąś lepszą. Z tego, co ktoś mi kiedyś mówił, od Chucka dostanę na koniec jakąś fajną broń. Napraw barykady. Oj, oj, oj. Nie strasz mnie tu, ziomek. Okej. Mamy jeszcze jedną, widzę. Tak, czekajcie. Ojej, nie zauważyłem pułapki. Jest kolejna. Dobra. O, rozbrój. <laughs> Już nie postrzelacie. Oczyść terytorium. O nie, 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 nie. Tutaj nie. Nie ma gdzie uciec. Odejdź ode mnie. Nie lubię takich sytuacji. Ale mamy to.
Kurczę, znowu ta pułapka. Tyle miejsca. Nie, muszę iść tędy, akurat w pułapkę. O, proszę, mamy safe. Czekajcie, zaraz go otworzymy. Mam wytrychy. To znaczy te, no wytrychy, tak? Kluczyki. Wyglądają jak kluczyki. O, proszę, kolejna. No dobra, idą już. Wcześniej ich nie było. Głowa. Głowa. Critical. O, jest kolejna beczka. A to może zostawimy jeszcze. Bo może coś się wydarzyć. Okej. Idziemy ten safe teraz otworzyć. Monety na razie zbieram. Mam wprawę teraz. No, z tym trudniejszym byłoby trochę ciężej. Okej. O, tu też była beczka. Dzień dobry. Wstawaj, śmieciarzu. W śmieciach leżysz. Tak cię widziałem. Chciał się schować. <laughs> Nie wyszło mu to. E, dobra, i teraz mamy ten. Mam nadzieję, że i to tu. Do, ładnie. <gasps> Dawaj. Bum. Okej. Zrobimy tak. E, zrobimy tak. Zapraszam tutaj. Weźmiemy ich wszystkich. Tak ładnie. Ojojoj. Ojojoj, jeszcze idzie ten. To żygacz. Chciał mnie obrzygać. Ajajaj. O nie, jeszcze. Aj, trafił mnie. I do widzenia. Dobranoc. <laughs> Ale to już jest koniec zadania. Jeszcze pięciu.
Brzydali. I mamy zadanie wykonane. Dobra, save otwarty. Lecimy teraz. Zrobimy tak do centrum, żeby nie tracić benzyny. Pójdziemy do Chucka. Może jakieś fajne zadanie będzie miał. Sporo tych zadań ma nawet. O, gość z papierosem jeszcze ma dla mnie jakieś zadanie. Świetna robota, gotowy podjąć się kolejnej próby? Zanieś wszystko na stację benzynową i spróbuj naprawić radio. O, i właśnie to jest zadanie, to co mi się nie nagrało właśnie. Gdzie musiałem znaleźć właśnie te różne rzeczy do jego tej nory. Spróbujemy namierzyć innych ocalałych, którzy będą nadawać. Już się za to biorę. No i dobra. Wyskoczyło mi jeszcze przypadkowe spotkanie. Horda zombie. Pójdziemy. Okej. No idzie ta horda pomału. Ale co ja mam tu zrobić? Pozabijać ich po prostu? Nie trafiłem. Ale coś tam zabrało. Tutaj rzucamy. Dobra, pozabijamy ich i zobaczymy. Skórzane rukiecie. Okej. Zobaczmy tutaj, może gdzieś będzie safe. No bo co ja mam z tego? Nic. Tylko po, postrzelałem sobie. Nie może tak być. No nic nie ma. Nie zawsze musi się dobrze kończyć, tak? Dobra, nic tu nie ma. Tak mi się wydaje. Lecimy. Wieża radiowa. Idziemy odnaleźć tego właściciela. Okej.
Nie machajcie tak tymi głowami. Uniki robią. <laughs> Okej, przeszukaj grotę. Co mnie tutaj, panie policjancie, bijesz? Co ja ci zrobiłem? O, tamtych nie lubię. A jeden biegnie i leży, ale pięknie. Odejdź ode mnie. <laughs> No dobra, idziemy. O, mój ekwipunek jest pełny. Niedobrze. Hmm. Muszę sobie to pochować gdzieś. Co to? To jest horda normalnie. Łapcie na głowę. O, zobaczcie, srebrne. Ja bym nie wolał. No i dobra. Ale poczekajcie, może zabiorę te rupiecie. Co tutaj bym mógł... A tu mogę... Aha, dobra, to nie. Mm. No ale co mi to da? Nic mi to nie da. O, może tak zróbmy. I zabierzmy ten srebrny. Okej. Tak jeszcze możemy zrobić. I o tak, o. I akurat się zabierze wszystko. A tam jeszcze było jedno, ale to mniejsza o to. Lecimy. Zobaczymy, czy tego właściciela znajdziemy. Mam nadzieję. O nie, ten plujący. Łapcie tam. <laughs> Chciałem tam dalej rzucić. O, tam właśnie. O! Co to jest? Ej, jakoś inaczej on wygląda. Nie widziałem go jeszcze chyba tego. Pro! Nie widziałem go. Chodź tutaj do mnie. Dwa razy wypuszcza swoje żygi.
Gdzie ty masz głowę? Pierwszy raz spotkałem takiego zombiaka ohydnego. Ale idziemy dalej. O, chciałem zrobić dobre wejście. <laughs> Tutaj mamy coś. Okej, idziemy dalej. O, tam chyba obiad mają zombiaczki. <laughs> To zrobię tak. Nie, no co to? Ja, ale zabiłem. Super, ja to mam cela, naprawdę. Jest tutaj. Półmartwy gwardzista. Te mm, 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 mnie dopadły. To już mój koniec. Uratuję cię, nie poddawaj się. Nie martw się, jest dobrze. Ach, obok stoi skrzynia z całym moim sprzętem. Weź ją, obiecaj mi tylko, że zaopiekujesz się moim psem. Obiecuję, zajmę się twoim psem. No i wiedziałem, będzie teraz starcie. Przepraszam, ale musiałem. Okej. Gdzie ta skrzynia? Tu. tysiąc dwieście monet srebrnych. Pięknie. Twój ekwipunek pełny, coś trzeba wyrzucić szybko. Yy, dobra, weźmy te rupiecie. Wyrzuć. Zabieramy to. Fasola. No nie. Tylko? <laughs> Ale wymianę zrobiłem. No nie, naprawdę. Ale tam były. Były jeszcze jedne rupiecie. No niestety, nie udało się uratować. Chciałem bardzo, ale było już za późno. No to lecimy z ostatnim, z ostatnim zadaniem dzisiaj. Zadanie od Chucka. Tutaj będzie przyjemniej, tak mi się wydaje. <laughs> Okej, no i to właśnie. Takim jeepkiem y, pojechałem i zabierałem te właśnie rzeczy. O kurczę.
Nie lubię, jak po cichu tak podchodzą. Idziemy umeblować. Dobra. Już będziesz miał ciepło. Teraz na górę. Aha. Na dachu to jest. No nie! Wynocha z mojego domu. Bez pukania tak wchodzą. Okej. Mamy jeszcze łóżko. Łóżko wyżej, tak? Tutaj. E, te deski w oknach to chodziło mi tutaj, że na parterze, zobaczcie. Sam to robiłem. Antena. Dobra. Weź radio. No nie. O nie, amunicji nie mam. Muszę do ekwipunku zajrzeć. Yy, mam tu jeszcze w ogóle? Nie mam już amunicji. Dziewiątki. Trzeba będzie kupić, ale na to zadanie mi starczy. Ta strzelba. Yy, radio teraz. No i pięknie. Znajdź generator. No nie. O kurczę. Dobra, zrobimy tak. Zapraszam tutaj. O, to ja lubię.
Jak robię, jak będę robił teraz więcej zadań, to jak najmniej w ekwipunku. Tak będę robił. Więcej wtedy rzeczy zabiorę ze sobą. Chciałbyś ugryźć, co? Nie tym razem. Dobra. Połóż i podłącz generator. No, ciekawe, czy to radio zadziała. No nie, jeszcze kanister. Ojejku, jejku, jejku. Jednak tu dłużej się zejdzie. No nie, jeszcze nie mogę trafić. Gdzie jest? Jest. Podłącz prąd. No kurczę, skąd oni się biorą? No nie wierzę. Ile ja ich dzisiaj zabiłem? No i zobaczmy. Pomiń dialog.
Do you copy? Over.
Słyszysz mnie? Odbiór.
Yes, I have a delivery for Rocket.
Tak, mam przesyłkę dla rakiety.
A new laser cannon.
Nowe działko laserowe.
Over.
Odbiór.
When can we pick it up?
Kiedy możemy je odebrać?
Over.
Odbiór.
Dzisiaj wieczorem w kamieniu, kamieniołomie. Odbiór.
And what about Chuck?
A co z Chuckiem? Odbiór.
We will blow him up the whole Springfield.
Wysadzimy go razem z całym Springfield.
Over and out.
Bez odbioru. O kurczę. Groźby po poszły. Bez. Poszły groźby. Trzeba to Chuckowi przekazać. Dobra. Dobra, zobaczmy, co Chuck na to. Jak poszło? Zrobione. To było piekło. Hał. Niestety, nie dało się go uratować. Jesteś moim nowym panem. Potrzebuję budy i karmy. Dobra, to sobie zrobimy już w kolejnym odcinku. Zobaczmy, co Chuck. Udało ci się? Kryjówka gotowa. Świetnie. Musi być przygotowana pod kątem możliwych noclegów, żebym mógł patrolować okolice. Odebrałem dziwną wiadomość przez radio. Kontynuuj. Działo laserowe ma być dostarczone jakiemuś gościowi zwanemu Rakietą. Co? Rakieta? Tutaj? No, niedobrze. Dlaczego? Kim on jest? Rakieta był gwardzistą i moim przyjacielem. Powiedz mi coś więcej. Ale teraz mnie nienawidzi i próbuje zabić. Jedziemy na lotnisko. Najpierw y, zabijemy kilka zombie, a potem opowiem ci, co się stało z rakietą. Nie ma sprawy. No dobra. Wspomnie- Jaka to zadania? Wspomnienia. No, dwudziesty trzeci poziom. I mamy tak. Wspomnienia rakiety i Buda. Także tym się zajmiemy w kolejnym odcinku, znaczy tymi zadaniami. E, tu mam do odebrania, nie, myślałem, że będę miał te lepsze wytrychy, ale to od dwudziestego czwartego poziomu będę mógł. Także niedużo brakuje. No dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Cześć!